Ej, a może chodź przed Mount Everesta tutaj.
Okej.
No, przed Mount Everestem dobrze będzie. Na F pięć, nie?
No raczej, że.
No raczej.
Poczekaj, muszę się tak w miarę z tobą ustawić. Stój w miejscu i się nie rusz, kurde.
Jo, się macie, tu Minecraft Soku.
Fajnie, że swoje powitanie powiedziałeś, ale to szczegół, dobra.
Dobra, mów.
I macie z tej strony Andreas, a ze mną jest.
Mów dalej.
Mniejsza z tym. To jest drugi odcinek naszych pogromców mitów z Minecrafta. No i dzisiaj mamy ponownie dwa pytania i pierwsze to jest nadesłane przez użytkownika Kuarek. To wprawdzie Kuarek dwanaście, to wprawdzie nadesłał mi to jako ciekawostkę, ale stwierdziłem, że pokażę to również jako pytanie, jako mit właściwie. Czy da się zrobić, <laughs> no kurde, czy da się rozwalić teren za pomocą T N T pod wodą? No i pytanie Minecraft Sokola, które brzmi:
Czy efektywnie jest niszczyć y, liście na przykład ręką, czy aż czekać, aż y, po prostu automatycznie liście znikną i wypadną z nich sadzonki? Użytkownika nie pamiętam, który to podał, lecz y, tutaj gdzieś na górze ekranu będziecie mieli taką tabelkę, na której właśnie ten użytkownik jest przedstawiony.
Okej, no i na sam początek przedstawię ten mit nadesłany przez Kuarka dwanaście. No i on mi powiedział, że rzekomo możliwe jest rozwalenie terenu za pomocą T N T pod wodą. No i dzisiaj naszym zadaniem będzie sprawdzenie, czy jest to prawda. No i tak, widzicie, tutaj sobie przygotowałem w swoim inwentarzu T N T, zapalniczkę, no i jeszcze jeden blok, dlatego że zobaczcie, do czego to się później przyda. No i na sam początek po prostu postawimy T N T, po czym je odpalimy. Widzicie, T N T wybuchło. <laughs> Tego jak odjebało. T N T wybuchło, no i, i widzicie, nic się nie stało. To teraz zrobimy tak, jak powiedział nam ten użytkownik. Na górę postawimy blok piasku, dajmy na to. No okej, dobra. Piasek wniknął. O, no i jak widzicie, damage udało się zrobić na terenie, także mit potwierdzony.
No i
Okej, jest, teraz będzie drugie pytanie Minecraft Sokola, no i teraz przekazuję pałeczkę.
no tak, musiał ukraść mi. No więc, yy, aha, weźmiemy sobie Game Moda zero. Game Mode zero. Yy, no i sprawdzimy, czy efektywniej jest niszczyć liście, czy lepiej zaczekać, aż same wypadną. Czyli w zielonych będą yy, liście, które same znikną, a w czerwonych my zniszczymy liście i zobaczymy, gdzie szybciej wypadną.
I może też e, zobaczymy przynajmniej, gdzie szybciej jabłka wy- O, jedna, sadzon jedna sadzoneczka mi już wypadła.
Teraz to kurde odkryłeś. Mi jak na razie nie wypadło nic.
O, mi jabłko i sadzonka wypadła.
Poczekaj, mi jak na razie nie wypadło nic.
Mocnik.
Spoko. A niszczę mniej więcej w takim tempie jak ty.
No. No i jest, y, zobaczyliśmy akurat teraz, y, że z jednego liścia może wypaść dwa itemy, czyli sadzonka i jabłko, bo mi tak właśnie teraz wypadło. O, następny.
O dobra, wypadła następna.
Ile masz?
Mm.
Dobra, no to teraz czekamy aż, y, aż tutaj.
Okej.
To Andreas, czekaj, nie zbieraj tego. Masz ty sadzonki i jedno apple, znaczy jabłko, y, które wypadły z tych zniszczonych, a ja pozbieram.
Jedno apple.
Słucham?
Jedno apple.
<laughs> A ja pozbieram właśnie z tych, co...
No więc tak, MinecraftSokol zebrał siedem sadzonek i jabłek ile?
Jedno jabłko, ale gdzieś wyrzuciłem.
Ja je chyba mam. No dobra.
A, to wyrzuciłem chyba.
A ja zebrałem trzy sadzonki, czyli jak widzicie bardziej efektywne jest czekanie, aż spadną po prostu te sadzonki same, niż niszczenie po prostu tych drzew. Także no po prostu to drugie, to drugie jest bardziej efektywne.
Aulaj. No, y, tak więc y, to raczej na tyle, prawda, Andreas?
No dokładnie, w tym odcinku byłoby to na tyle. Tak więc yy, prosimy, prosimy widzów o nadsyłanie pytań, nadsyłanie mitów i jak już zbierzemy znowu jakieś mity, no to na następny odcinek myślę, że powinien ukazać się niedługo, no to w następnym odcinku ponownie wystąpimy z dwoma mitami. Tak więc jeżeli nasze filmiki wam się podobają, możecie zasubskrybować nasze kanały, zostawić komentarz pod tym filmikiem, lajknąć go lub po prostu być naszymi widzami. A z naszej strony to już na tyle. No i do usłyszenia w kolejnym filmie.
Poczekaj jeszcze chwileczkę. I mój film będzie w odpowiedziach wideo o Andreasa. Tak więc mi też.